Co na to twój lekarz? Medyczny podcast.
Mówimy o zdrowiu w przystępny sposób.
Zaprasza Dariusz Litera.
Nawet niewielkie odwodnienie może negatywnie wpływać na nasze samopoczucie i zdolności poznawcze. Regularne uzupełnianie płynów jest kluczowe dla zachowania zdrowia i energii. Chcesz wiedzieć więcej o przyczynach, objawach i skutkach odwodnienia organizmu?
Sprawdź, co na to twój lekarz.
A dzisiaj Twoim lekarzem jest doktor Szczepan Dolny, certyfikowany specjalista medycyny stylu życia. Witamy, panie doktorze.
Dzień dobry.
Jakie są najczęstsze przyczyny odwodnienia u dzieci, dorosłych i seniorów?
Jeżeli chodzi o dzieci, najczęstszą przyczyną są infekcje i mówimy tutaj o infekcjach górnych dróg oddechowych, jak również o infekcjach układu pokarmowego. Jeżeli chodzi o infekcje górnych dróg oddechowych, to przede wszystkim podstawowym problemem jest wysoka gorączka, która zwiększa zapotrzebowanie nasze na wodę, z tego względu, że przy wyższej temperaturze organizm broni się, zwiększając po prostu produkcję potu. W przypadku infekcji układu pokarmowego największym problemem jest biegunka i wymioty. Wydaje mi się, że wymioty są większym zagrożeniem dla dzieci, z tego względu, że wymioty niestety uniemożliwiają nam uzupełnienie właśnie wody.
A jakie objawy mogą wskazywać na lekkie, umiarkowane albo już pogłębiające się odwodnienie organizmu? Na co powinniśmy zwracać uwagę, obserwując na przykład dziecko?
Dzieci mają troszeczkę inne objawy niż dorośli. Jest to związane z rozwojem mózgu i z rozwojem ośrodka pragnienia, który znajduje się w podwzgórzu. I w przypadku dzieci na pewno musimy, małych dzieci, musimy sprawdzać to, jak oddają mocz, ile tego moczu jest, jakie jest zabarwienie tego moczu. Na pewno objawem odwodnienia, niewielkiego oczywiście, może być pewnego rodzaju apatia i gorsze samopoczucie, które najczęściej rodzic zauważa u dziecka, że to dziecko się inaczej zachowuje niż, niż normalnie.
Czy że jest marudne na przykład, nie przypomina siebie w tych najlepszych momentach.
Dokładnie, dokładnie. Jeżeli chodzi o osoby dorosłe, no tutaj przede wszystkim najczęstszym takim objawem, z którymi pacjenci się zgłaszają do lekarza, są przewlekłe po prostu bóle głowy.
A z czego to wynika?
Wynika przede wszystkim z tego, że zawartość wody w mózgu oscyluje w okolicach osiemdziesięciu procent. Niewielki spadek nawodnienia organizmu będzie miał bardzo istotny wpływ na funkcję mózgu, na funkcje poznawcze, na pamięć, na koncentrację, na możliwość podejmowania prawidłowych decyzji, na podatność na stres.
Czyli też będziemy bardziej rozdrażnieni, łatwiej nas będzie wyprowadzić z równowagi?
Dokładnie.
No to ma sens to powiedzenie, napij się wody, to ci przejdzie.
Tak, jak najbardziej. Pod kątem stresu, pod kątem pracy, efektywnej pracy i naszej wydajności w pracy, jak najbardziej prawidłowe nawodnienie ma bardzo istotny wpływ.
A co na to twój lekarz?
A co z seniorami? Oni zapominają o tym, że muszą pić wodę?
Jest to jeden z elementów. W momencie, kiedy mamy pacjenta, który ma już swoje lata, jak dobrze wiemy, z wiekiem wszystkie procesy w naszym organizmie tracą na funkcjonalności i tak samo tutaj ośrodek pragnienia gorzej funkcjonuje, w związku z tym osoby starsze, seniorzy mogą po prostu nie pamiętać o tym.
Ale metabolizm też zwalnia.
Też zwalnia, jak najbardziej, niemniej jednak w ich przypadku tutaj jest kilka elementów. Jednym z elementów jest właśnie to nieoptymalne funkcjonowanie tego ośrodka pragnienia. To są pacjenci również, którzy bardzo często mają jakąś formę nietrzymania moczu.
I to również powoduje odwodnienie, jest przyczyną odwodnienia, tak? Że jeżeli taki senior ma objawy właśnie nietrzymania moczu, to jakby nieświadomie on traci tę wodę i jej nie uzupełnia zupełnie.
Tak, jak naj... Tak, jak najbardziej. Niemniej jednak tu wchodzi w grę to, że taki senior może się bać tego, że jeżeli wypije zbyt dużo wody, to te objawy właśnie tego nietrzymania moczu mu się nasilą.
Błędne koło się robi.
Niestety, niestety. To samo tyczy się optymalnego nawodnienia w godzinach wieczornych. Im człowiek jest starszy, tym większe prawdopodobieństwo, że w nocy będzie musiał wstać do toalety, co będzie niestety negatywnie wpływało.
Aha, czyli nie napije się wody, żeby w nocy nie wstawać.
Dokładnie. Co niestety jest kolejnym błędnym kołem, bo z jednej strony jak najbardziej zbyt częste pobudki będą miały negatywny wpływ na ilość, ale tak samo jakość naszego snu. Z drugiej strony, jeżeli ten pacjent będzie nienawodniony optymalnie, to to też się nie wyśpi i to też będzie miało w tym momencie negatywny wpływ na sen.
To się nie wyśpi. Panie doktorze, a jak z układem krążenia jest? To znaczy to odwodnienie w stopniu umiarkowanym i przechodzącym do poważniejszego ma jakieś szczególne skutki dla układu krążenia?
Mhm. Tak, jak najbardziej.
I co to jest?
Jeżeli chodzi o średnie odwodnienie, może nam wygenerować labilność ciśnienia. Pacjenci, którzy chorują na nadciśnienie, muszą dbać o prawidłowe nawodnienie z tego względu, że właśnie nieoptymalne nawodnienie, mówię o nawodnieniu zbyt dużym lub zbyt małym, będzie wpływało negatywnie na tą terapię nadciśnienia.
A co na to twój lekarz?
To jeżeli się odwodnimy, to mamy skoki ciśnienia, czy spada nam ciśnienie? Jak to jest?
Paradoksalnie w niektórych sytuacjach może również dojść do wzrostu ciśnienia. W większości przypadków jednym z objawów nie, nieoptymalnego nawodnienia jest spadek ciśnienia, przyspieszenie akcji serca. Z tego względu, że mamy zbyt mało po prostu krwi, ta krew jest też gęstsza.
A co z układem moczowym? Bo to jakby proste przełożenie jest. Jeżeli nie pijemy, no to jakby ten układ nie ma nad czym pracować.
I powoduje, że tego moczu jest mniej znacznie, on jest bardzo zagęszczony. Do czego to prowadzi, jeśli my stale nie dowadniamy organizmu? Do jakich zmian może doprowadzić w układzie moczowym?
Tutaj mamy trzy podstawowe rzeczy. Pierwsze, nieoptymalne nawodnienie może nasilić nam już jakąś chorobę nerek, przez to, że ciśnienie perfuzyjne po prostu krwi będzie dla nerek zbyt niskie. Druga kwestia jest zwiększenie prawdopodobieństwa infekcji układu moczowego, z tego względu, że zbyt mała produkcja moczu na pewno predysponuje nam do wystąpienia tej infekcji. I ostatnia rzecz pod kątem przewlekłego, nieoptymalnego nawodnienia to jest na pewno zwiększone ryzyko kamicy nerkowej.
A największe zagrożenie dla człowieka związane z przewlekłym odwodnieniem albo niedowodnieniem jakie jest?
Powikłania zakrzepowo-zatorowe. Tutaj niestety zmniejszając ilość wody w naszym organizmie, zwiększamy krzepliwość krwi i u pacjentów, którzy mają jeszcze dodatkowo skłonność do tego, żeby pod postacią na przykład miażdżycy, niestety w sposób realny zwiększamy prawdopodobieństwo udarów mózgu, zawałów serca czy nawet zakrzepicy zatorowej obwodowej.
Czyli pijemy wodę nie tylko dlatego, żebyśmy byli zdrowi i mieli dobre samopoczucie, pijemy dla własnego życia.
Też jak najbardziej.
Co radzi twój lekarz?
Najważniejsza porada na koniec dla tych, którzy do tej pory nie myśleli w ogóle o piciu wody regularnie.
Przede wszystkim musimy pamiętać o tym, żeby nawodnienie było optymalne dla nas, niezbyt duże, niezbyt małe. Kolejną rzeczą jest to, że musimy pamiętać o tym, jaką wodę pić i tutaj znowu wracamy do ilości elektrolitów i tutaj wydaje się, że jednym z najlepszych opcji jest właśnie picie naszej zwykłej kraniczanki.
Powiedział w podcaście Co na to twój lekarz doktor Szczepan Dolny, specjalista medycyny stylu życia. Bardzo dziękujemy.
Dziękuję Państwu.
Co na to twój lekarz?
Wszystkie odcinki medycznego podcastu dostępne są na stronie twój lekarz kropka net oraz na popularnych platformach streamingowych.
Co tydzień nowy odcinek.